dwudziestego pierwszego października odbyła się Gala Edukacji Narodowej w Gminnym Ośrodku Kultury w Zawoni.
Podczas tej gali rozdawane są stypendia i nagrody wójta gminy Zawonia dla uzdolnionych uczniów ze średnią powyżej pięć zero, a także nagrody wójta dla nauczycieli, którzy wyróżnili się w ubiegłym roku szkolnym zaangażowaniem i pracą na rzecz dzieci w szkołach. Cieszę się bardzo, że uzdolnionych i ambitnych dzieci z terenu gminy Zawonia co roku jest więcej. W tym roku było ich trzydzieści jeden. Jest mi niezmiernie miło pogratulować im ze sceny Gminnego Ośrodka Kultury tych niezwykłych osiągnięć w szczególnym czasie tej nauki zdalnej, a także wręczyć finansowe nagrody. Życzę wszystkim tu obecnym, abyśmy w przyszłym roku spotkali się również na gali, a także kolejnym uczniom, żeby się starali zdobyć te cenne nagrody.
Na dzisiejszej gali otrzymałam akt mianowania, czyli to jest kolejny stopień w drodze awansu zawodowego nauczycieli. No i jest to dla mnie duże wyróżnienie, ponieważ na ten kolejny stopień pracuje się przez trzy lata i po tych trzech latach zdajemy egzamin. Tutaj zdawaliśmy w Urzędzie Gminy w Zawoni. No jednak jest to trochę duży stres dla nauczyciela, ale i też satysfakcja z własnych działań i z tego, co się osiągnęło.
Podczas dzisiejszej gali otrzymałam statuetkę. Bardzo się dobrze czułam. Żeby takie stypendium otrzymać, to, to wymaga dużo nauki, pracy i nie można przerywać. Jest to może dla niektórych stracony czas, ale no też ta wiedza nam się potem przyda. Najbardziej lubię matematykę i fizykę, dlatego też poszłam na ten profil matematyczno-fizyczny. Planów na przyszłość nie mam, aczkolwiek y, chciałabym studiować na Politechnice Wrocławskiej.
Otrzymałam dzisiaj statuetkę, stypendium. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona. To już będzie moja trzecia statuetka, więc będzie równa kolekcja. A najbardziej, oj, uwielbiam biologię. To jest przedmiot, dla którego właśnie poszłam na profil biologiczno-chemiczny. Chemia jest też bardzo fajna, ale biologia to jest takie, no, najlepsze. Obecnie nie mam takich sprecyzowanych planów, aczkolwiek myślę, że coś z medycyną na pewno. Żeby takie stypendium otrzymać, trzeba dużo pracować, dużo poświęcić czasu, ale później to się przekształca w takie właśnie nagrody jak to stypendium, czy chociażby to, że jestem w tak dobrej szkole, mam wspaniałych kolegów, jestem w fajnej klasie i robię to, co lubię. Chciałybyśmy pozdrowić na pewno naszych kolegów i koleżanki z nowych klas. Są wspaniali, bardzo dobrze się tam odnajdujemy.
Dostałem stypendium pani wójt gminy Zawonia za osiągnięcia w nauce oraz za zostanie laureatem Ogólnopolskiej Olimpiady Franciszkańskiej. Przygotowywałem się około dwóch, dwóch i pół miesięcy. Była to trudna praca, ponieważ sama książka, którą trzeba było przeczytać, była trudna w zrozumieniu. W czasie tej pandemii też to było bardzo utrudnione. Musiałem pisać na komputerze najpierw, a potem był taki etap ustny jeszcze, więc też trochę stresu było, ale się udało i w finale wylądowałem. Super się czuję dzisiaj po, po, podczas tej gali. Jestem bardzo z siebie zadowolony, że udało mi się tutaj dotrzeć już drugi raz. Rok temu też byłem i jestem z tego bardzo zadowolony.
Tylko w ciszy usłyszę głos swojego serca.
Na pianinie zagrałam utwór Je te laisserai des mots. Potem zaśpiewałam swoją własną piosenkę i na koniec zaśpiewałam i zagrałam na fortepianie piosenkę Lovely. Bardzo lubię śpiewać i koncertować. Dla mnie to jest takie uwolnienie po prostu wszystkiego i podzielenie się całymi swoimi uczuciami do całemu światu.